A teraz o Vitkovie. To niesamowita historia. Załóżmy to teoretycznie. Oskarżają Rosjan o napisanie planu. A teraz Vitkov promuje ten plan. Ten plan został napisany przez Rosję. Mówią to na Ukrainie. Mówią to globaliści w Europie i tak dalej. Wyjaśniają to osobno dla głupich i dla idiotów. Tak. To rosyjski plan, jeśli napisali go, zanim powiedzieli to Amerykanie. Och, ciekawe. Przyjrzymy się temu. Ale jak tylko na niego spojrzeli i położyli na stole, mówią, że widzimy to tak. To już nie jest rosyjski plan. To jest plan amerykański. Dostali europejski plan w dokładnie taki sam sposób. Jest europejski plan. On też działał dokładnie tak samo. Co w tym zaskakującego, nie rozumiem. Amerykanie pozycjonują się jako mediatorzy, konwencjonalnie rzecz biorąc, jako negocjatorzy, którzy prowadzą rozmowy ze wszystkimi stronami. Oczywiście potrzebują propozycji od każdej ze stron. Wybaczcie, powiem to osobno. To kłamcy.
Мира.